Jakby to powiedział wariot ze Schlesien Fishing, au! Ha, ha! Piękno, krolowa rzek, brzana, 71 cm. Siemano wszystkim, yo, yo. Dzisiaj, słuchajcie, szukamy białorybu, jak zawsze, w innym miejscu. Znalazłem taką fajną miejscówkę. Jest to ta sama rzeka, co zawsze. Ino w innym miejscu, tak jak powiedziałem na samym początku. Będę łowił, tu mam ino cień. Za mną jest las, słuchajcie, mega las. Fajnie zielono, ptoki śpiewają jak zawsze. Au! Dobra. Okej, ja już na miejscu. Chałupy, welcome to. Nie wiem, czy to widzicie. Wszędzie są chałupy. Po drugiej stronie. Dobra. Mieszamy futer. Futer jak zawsze ten sam. Jadymy z tym koksem, bo nasz cel to ryby. Au! Godejcie mi kojot. Tak, futer mam już namieszany. Słuchajcie, 300 gram mniej więcej tego futru i dołek tyle samo. Słuchajcie, 1 do 1 peletu. Dwójka, sorry, ja dwójka pelet. To pójdzie do podajnika. A na haczyku jak zawsze ta moja, kurde, perełka, ten pelecik, ósemka. Lacką to. Tadam. Dobra, rzut po rybkę. Podajniki leżą, słuchajcie, mi się wydaje też tak na 2 metrach. Więcej nie ma, 2-3 metry, bo to mi wpadło i no cak, cak, cak. Za głęboko nie ma. Spróbuję ciepnąć później tutaj jak bliżej. Tylko z 5 metrów, bo tu widzę, że takie bańki się robią, to jakaś ryba się tutaj pokazuje. To są na pewno małe klenie, co dziubią, byle co, co spadnie z drzewa. No do rzutu jest też nie za ciekawie, jak widzicie drzewa. Muszę schodzić na dół i stamtąd Dopiero ciepać oba domy. Ale zanim jeszcze ryby nie ma, możemy pobeblać. Ostatnio, że się wybrał na spinning, na taki spin mady, co się kupił. To było w południe, tak pod wieczór, że się wybrał. No niestety ani jednej rybki. Ale i tak, że był wkurzony, by mnie wszystko gryzło. A czemu? To wam pokażę. Pięknie. I wiecie, jak wyglądam po tym kombajnie. Jasny gwint, cały mnie z trawy uwalił. No bez kultury gnojek, no. Przeszło jak kombajn. Całek jest uwalony. Motherfucker. Pieruński bauer widział mnie, bo mi kiwał jeszcze halo. A ma wyłączyć ten czołg. Słuchajcie, z tą lufą. Cały mnie z tej trawy uwalił, gnoj. No i po wędkowaniu. <clears throat> Jakby mi taką fajną ryba siadła, to dzisiaj nie będzie żadnych okrzyków, au i tam innych albo innych baby, baby. Słuchajcie, tu ludzie chodzą, tam jest ścieżka. No nie chcę, żeby pomyśleli, że sam wariot na rybach siedzi. <laughs> Będę się starał dzisiaj cichutko spędzić czas nad wodą. 2 dni temu byłem się też po robocie pod wieczór, tak no, mogę powiedzieć, 6 godzina, to była 18. Wypróbować nowy taki system, co wymyślił. Nie wiem, może ktoś to już kiedyś wymyślił. Skoro ten pelet jest dobry, a ktoś na przykład też ma takie małe pelety i są dobre, to wpadłem na pomysł, żeby zrobić taki wianuszek. Słuchajcie. Do dzieła. Słuchajcie, potrzebujecie taką wkrętarka, jeden pierun z czego, może być z Bauhausu, Biedronki, z Aldika, albo tam z pawilonu jakiego jeszcze. Słuchajcie, i to idzie pięknie. Nie trzeba się stresować, nie naciskać. Znaczy nacisnąć trzeba na gaz, ten knefel tam, logisz. I gotowe. Kupiony już przypon na karpia. Przez ta dziurka tutaj, jak przychodzi później stoperek. Żyłeczka, tu mu żyłeczka 0,22, taką jak w doma. Cyk. Wygląda to jak korale. Pyk. Czy to tam ryba widzi, jak to tam leży? Tego ma być no dużo. I smaczne.
Pięknie to wygląda. Oczywiście tu to mam za długi, ja? No jest to na jeden palec, ale możecie sobie to po prostu przewinąć tak, o ten hok. Parę razy poprzewinąć, raz, dwa, trzy razy, żeby skrócić ta odległość. Słuchajcie, no i mega bomba bombastic, taki coś mam w wodzie. Wiecie, brania na to były, szarpnięcia niesamowite, no za każdym razem mi się ryba nie chyciła. Było taki bum, bum, ale niestety pech. Chciałem to, wymyśliłem to z tego względu, że no, tam mi kumpel pisał, że no na tym pelet to no śledzie to i czy tam jakieś jazgary, pierun wie i to taki bla bla bla. No ja też tu mam babki, też do głowy, co też to na to chytą, no niestety tak jest i tak będzie, także wymyśliłem taki se pomysł. Co żech chciał powiedzieć, ten pelet jak się go przewierci, to niestety nie leży tak długo w wodzie. Po jakimś czasie też pękło jak te inne pelety, jak krupniok i zostaje tylko sama żyłka. Za każdym razem musiałem nową żyłka dawać. Żółte mu te palce po tym futrze. Nowa żyłka, ale szybko, sprawnie to idzie. Będę to jeszcze testował, żeby pokazać, że na to też idzie jeździć ryba. A jak przyjdzie taki koń, King Kong, karpik, to aligator, to będzie mój. Super miejscówka, normalnie mega super, kurde wam powiem. 4 hoki już stracił, same zaczepy. Fajnie, myślę, że to roślinki. Koszyki za każdym razem wyciągam, bo mam dobre węzły porobione. Tu mu żyłka 0,35, ta co zawsze. No a te przyponiki strzelają w tych krzokach tam. Nieładnie. Teraz że chciałem na środek praktycznie rzeki. Ubiłem chwest ten podajnik, żeby to zleciało prawie całe na sam dół. Oj, oj, oj. I ja se dzisiaj nie wziął nic do jedzenia, bo to dzisiaj tak na chwilę się przyjął na rybki. I mam głód, słuchajcie, ale znowu w taszy już go woża chyba z 3 miesiące ten baton i zaglądam, tu nie ma daty. Nie wiem, czy się kiedyś patrzyli, jak kupujecie batoniki, tu nie ma daty ważności. Ale zjem go, bo mam głód. No nie ma daty. A to się chyba nie może zepsuć. Nie. Lekko rozwalony. Jemy.
No, git. A rybōw jak niy ma, tak niy ma.
Miejscówka ciulato.
Słuchejcie, no miejscówka jakby niy było piyknŏ. W cieniu, fajnie, bo dzisiej je hyc, ciepło na dworze. Ale przenoszã sie 70 metrōw w tamta strōna do słōneczka. Jŏ już na nowym stanowisku. Tada! Tu je zarŏz głymboko. Siepã tak 5 metrōw z brzegu. Czekōmy na rybka. Małŏ rybka. Ładnŏ. Klenik. Jest. Piykny klenik. Słuchejcie, sezōn z babkami ôtwarty. Czŏrnŏ babka, nazywōm to dioboł. Je niesamowitŏ. Alter Schwede, dziwejcie sie, jak to wyglōndŏ. No paskuda. Siedzi. Ho, ho, ho. Jest ryba, panowie i panie. Nie wiem jeszcze co. Na ostatni pelet. Idzie do brzegu. Może to być wielki kleń. O, nie tutaj są drzewa. Uratowany. Przed chwilą wzięła wielkŏ babka, a teraz, kurde, takŏ mega rybka. Szarpie, może być kaper.
Au! Jakby to powiedział wariot ze Schlesien Fishing, au! <laughs> Słuchajcie, jest kaper chyba. Już mi na ostatni podajnik chwytu brakło wszystkiego, już chciał rezygnować. Jest godzina za 15 druga. A tu taka niespodzianka. Jednak warto było czekać, warto było zmienić. Kurde. Wszędzie drzewa. Ale ja się z tym poradzę. Ej, co to jest? Klin? Pieruńskie krzoki. Powolutku, powolutku. Ale bydle, słuchajcie. Co to jest? Brzana? Brzana. Ho, ho, ho. Słuchajcie, brzana mōm. Jezus, Jezus. Moja pierwsza brzana, słuchajcie, w życiu. O, pokrzywy. Jest. Jasny gwint. Ale bydle. Jezu, podbierak mi się złōmoł. Na mata. Jako łopata. Piykno krolowa rzek, brzana, 71 centymetrōw. Słuchajcie. Powolutku, powolutku. Piykno. 4800 kilo. Piykno ryba. Wpuszczōm do wody.
Aż mi zaschło w gardle. Au! Ha, ha! Musiałem to zrobić. Jest! Rekord. Pierwsza brzana na tej rzece. Jest! I to 71 cm, 4800 wogi. Bomba! Już myślałem, że z tego, słuchajcie, nic nie będzie. Potem jakieś kliniki wzięliście, potem babka taką czorną, a na koniec ostatni podajnik, kodum wciepuja to za 15 druga, moi że powiedział, że chytą do drugiej dzisiaj. Kurde, jak ja się cieszę, słuchajcie. Królowa rzek jest moja! Au! Bomba! Jest! Ach, jednak warto szukać tych ryb. Jednak warto zmieniać miejscówki. Jest! Cierpliwość i mega bomba action na sam koniec, na ostatni podajnik, jaki wciepłem do wody. Cieszę się. Pamiętajcie, róbcie jak Louis de Funès, klupejcie tą nogą, ryby zawsze przyjdą. Czy mały, czy na koniec wielki, ale przyjdą. <laughs> Słuchajcie, jak mu się filmik podobał, zaś trochę taki inny jak zawsze. Dajcie tam paluszek do góry, kto nie subskrybuje, słuchajcie, subskrybujcie mój kanał, gdzie dali tyle, tak dużo pierdołów na temat ryb z humorem. Cieszę się. Dobra, słuchajcie, widzimy się następnym razem. Chyba już wyda zaczynał polować na drapieżnika. No i tyle, no. Trzymajcie się, słuchajcie. Do następnego. Yo!